Moi drodzy, chciałem podzielić się z wami pewnym pragnieniem, które Bóg włożył w moje serce. Jest to pragnienie modlitwy całego Kościoła, modlitwy jedności Kościoła o cud pokoju na świecie. To pragnienie zrodziło mi się w noc przed inwazją Rosji na Ukrainę. Ja ogólnie nie mam problemów ze snem, natomiast tej nocy nie mogłem spać i cały czas było we mnie takie przynaglenie do modlitwy o cud pokoju. Nie rozumiałem tego wówczas, dopiero kiedy się obudziłem i zobaczyłem, co się dzieje, zrozumiałem, dlaczego takie pragnienie pojawiło się w moim sercu. Pierwsza reakcja to oczywiście strach, lęk. Spotykałem wielu ludzi tego dnia, którzy mówili, że się boją, że są przerażeni wręcz, że nie wiedzą, co mają robić. I wtedy pomyślałem sobie, że przecież nie jesteśmy bezbronni, że armie tego świata mają swoje działa i armaty, a my jako chrześcijanie mamy broń, która jest potężniejsza od tego wszystkiego i tą bronią jest modlitwa. Tym bardziej cenna, im bardziej jednocząca wszystkich nas. Dzwoniłem do wielu moich przyjaciół, znajomych i wszyscy oni powiedzieli tak, wchodzimy w to, chcemy się tak właśnie modlić. Wymyśliliśmy nawet sposób tej modlitwy, że ma być to pół godziny między 19 a 19:30 poświęcone na taki wspólny czas, gdziekolwiek jesteś, kimkolwiek jesteś, czy we wspólnocie, czy w domu, czy sam, możesz oddać Panu Bogu pół godziny modlitwy o cud pokoju. Ta modlitwa, dzisiaj mówię do Was nie jako katolik, czy jako protestant, czy jako wyznawca prawosławia, ale mówię do Was jako chrześcijanie, bo wszyscy jesteśmy braćmi, wszyscy jesteśmy synami jednego Ojca, który mówi, że gdy prosimy Go o chleb, to On nie poda nam kamienia. Dzisiaj chcemy prosić o cud pokoju na świecie. Możesz się modlić tak jak chcesz, to nie ma żadnego tutaj rytu tej modlitwy. Módl się tak, jak serce Ci to podpowiada. Taką bazą do tej modlitwy może być Psalm 108, który jest wezwaniem do ufnego stanięcia przed Bogiem. Wezwaniem do pobudzenia swojej duszy do tego, aby oddać Bogu chwałę, bo On jest ponad wszystko. Ten psalm mówi też, że Bóg jest władcą całej ziemi i wszystkich narodów. Ale mówi także o tym, że Bóg przychodzi z pomocą tam, gdzie ludzkie ocalenie jest zawodne. W Nim dokonamy czynów pełnych mocy i On podepcze naszych nieprzyjaciół. Zapraszam Cię też, abyś w tej modlitwie wyzbył się wszelkiej nienawiści, wszelkich negatywnych emocji, ale powierzył się Bogu, Aby to On sprawił cud pokoju, aby ten cud był znakiem dla całego świata, że On jest Bogiem i nie ma innego. Dzisiaj proszę Cię, Panie Boże, właśnie o cud pokoju. O to, abyś zjednoczył nas w tej modlitwie jako chrześcijan. Powierzam Ci to, co się teraz dzieje w świecie. Proszę Cię, abyś Ty sam przyszedł z pomocą tam, gdzie ludzkie ocalenie jest zawodne. Abyś Ty sam dokonał czynów pełnych mocy i Ty sam podeptał naszych nieprzyjaciół. Amen.